Cześć, ja nazywam się Łukasz Jaśkiewicz i w tym filmie przybliżę Wam konfigurowanie i wyzwalanie ścieżek w trybie wewnętrznego pozycjonera w serwonapędach Delta serii A2. Rozpocznę od krótkiego wprowadzenia teoretycznego, po czym przejdę do części praktycznej. Tryb wewnętrznego pozycjonera umożliwia m.in. dynamiczną modyfikację parametrów oraz zmiany zadanego dystansu podczas pracy napędu. W serii A2 mamy dostępne 63 w pełni konfigurowalne ścieżki, 35 trybów bazowania, kilka trybów pracy dla każdej ścieżki, dzięki czemu możliwe jest tworzenie całych sekwencji ruchów silnika. Do konfiguracji służy darmowe oprogramowanie ASDA Soft w wersji 5. By uruchomić serwonapęd do pracy w trybie wewnętrznego pozycjonera, należy zmienić wartości kilku parametrów. Kolejne kroki są wymienione w tabeli, począwszy od resetu do nastaw fabrycznych, przez zmianę trybu pracy, po wyłączenie alarmów od wejść cyfrowych i uruchomienie obwodu mocy. Do każdej z tych czynności przypisany został parametr oraz wartość, jaką należy w nim ustawić. Dla wszystkich dostępnych ścieżek możemy zdefiniować jeden z kilku trybów. W tym celu przechodzimy do konkretnej ścieżki, np. 51. W zakładce Type Settings wybieramy jeden z trybów i wypełniamy dostępne dla niego ustawienia. Jak poszczególne tryby działają, to zostało wyjaśnione w tabeli. W dalszej części przedstawię dwa podstawowe, czyli przejazd ze stałą prędkością i przejazd na zadaną pozycję. Natomiast warto wiedzieć, że mamy także możliwość wyboru skoku do wybranej ścieżki, wpisania zadanej wartości do wybranego parametru, bądź już bardziej zaawansowane indeksowanie pozycji z możliwością tworzenia sekwencyjnych przejazdów. Oprogramowaniem konfiguracyjnym jest ASDA Soft. W górnej części przedstawiono ikony menu głównego. Skorzystamy z zaznaczonej żółtej ikony wskazującej na ustawienia trybu wewnętrznego pozycjonera, czyli PR Mode Setup. Natomiast po przejściu do tych ustawień istotna będzie ikona Write All into Servo do wgrywania wszystkich stworzonych konfiguracji. Będzie to możliwe tylko przy ustawieniu Servo Off, czyli kiedy obwód mocy wyjściowej nie będzie załączony. Ustawienia dla wewnętrznego pozycjonera są następujące, czyli ustawienia ramp opóźnień prędkości, które definiujemy w parametrach serwonapędu, ogólne ustawienia typu przekładnia elektroniczna, eventy, w dalszej części ustawienia bazowania i ustawienia konkretnych ścieżek. Z racji, że będę korzystał z eventów jako metody wyzwalania ścieżek, w tej zakładce Event On-Off Setting mam możliwość przypisania ścieżki dla danego eventu z uwzględnieniem zbocza narastającego i opadającego. Z racji, że dostępne w oprogramowaniu eventy obsługują ścieżki od 51 do 63, możemy wybrać tylko te z tego zakresu. Dlatego przy tej metodzie wyzwalania z reguły zaczynamy od ścieżki 51.
Wyzwalanie ścieżek w wielu przypadkach musi być poprzedzone bazowaniem. Tryb bazowania wybieramy w zakładce Homing Mode. Do odczytu zapisu stanu wejść i wyjść cyfrowych służy zakładka Digital I/O Jog Control z ikonką dźwigni. Zaznaczając z kolei okienko Edit Digital I/O Item, zyskujemy możliwość przypisania funkcji do wejść cyfrowych. Skorzystam z tej opcji, dodając funkcję eventów do wyzwalania ścieżek oraz Homing Origin do bazowania. Skoro mowa o wyzwalaniu ścieżek poprzez eventy, warto wspomnieć, że jest to często używana metoda, natomiast nie jedyna. Ścieżki możemy równie dobrze wyzwalać poprzez automatyczne jej wywołanie po bazowaniu, przypisanie do parametru 507, poprzez wykorzystanie funkcji Capture bądź funkcji Command Selection z przypisaniem do wejść cyfrowych, czy też okno poleceń PR Mode, które jest wygodną opcją testowania i diagnostyki ścieżek. Przejdźmy już teraz do samego oprogramowania. Zaczynamy od uruchomienia ASDA Soft w wersji 5. Łączymy serwo z komputerem kablem USB typu AB przy wykorzystaniu złącza CN4 i załączamy zasilanie. Korzystam z automatycznego wyszukiwania portu Start Auto Detect i po wykryciu klikam dwa razy OK. Na wstępie przejdę do zmiany parametrów, wybierając zakładkę z literą P. Wartości zostały właśnie sczytane. Przechodzę do grupy drugiej i do parametru 208, by zresetować serwowzmacniacz do nastaw fabrycznych. Zmieniam jego wartość na 10 i koniecznie zatwierdzamy Enterem. Po zniknięciu napisów RST i DON na panelu resetuję zasilanie serwa. Następnie szczytuję jeszcze raz zaktualizowane parametry przyciskiem z zieloną strzałką i przechodzę do grupy pierwszej, a konkretnie do parametru 101, określającego tryb pracy serwa. Klikam dwukrotnie na pole z wartością i w nowo otwartym oknie wybieram tryb PR Position Control Mode, czyli tryb wewnętrznego pozycjonera, bądź też wpisuję wartość parametru jako 1. W dalszym kroku wybieram Write to Servo do zapisu nowej nastawy i zgodnie z komunikatem resetuję zasilanie serwowzmacniacza. W celu usunięcia alarmów należy przejść do zakładki z dźwignią Digital I/O Jog Control. Komunikat o zatrzymaniu silnika w trakcie utraty komunikacji. Zmieniamy stan wejść cyfrowych od DI8 do DI6, co powoduje wyłączenie alarmów od wyłącznika bezpieczeństwa i krańcówek. Załączenie obwodu mocy wyjściowej, czyli servo on, pozostawiam na później, aby nie było to przeszkodą w przypadku wgrywania ustawień na serwowzmacniacz. Przejdźmy do konfiguracji ścieżek w zakładce PR Mode Setup.
Ustawienia ramp, opóźnień, prędkości pozostawiam domyślne, natomiast każdą z tych wartości można zmienić i zapisać ją do dedykowanych parametrów tutaj w nawiasach. W zakładce General Parameter Setting zostawimy domyślne ustawienia przekładni elektronicznej 128 do 10, limity software'owe służące jako krańcówki bądź też niekiedy jako ich dopełnienie zostawiamy wyłączone. Dokonamy natomiast ustawień eventów, ale po zdefiniowaniu konkretnych ścieżek. W ustawieniach bazowania należy wybrać jeden z wielu trybów. Ja wybieram funkcję trzecią, czyli bazowanie w przeciwnym kierunku do ruchu napędu na zbocze narastające czujnika i wyłączę przy okazji detekcję fazy Z. Prędkości bazowania ustawiamy poniżej, a w zakładce Homing Definition dodatkowe funkcje i parametry, które także pozostawiam domyślne. Całą listę edytowalnych ścieżek mamy dostępną w zakładce PR Mode Setting. Z racji, że w tym filmie będziemy wyzwalać je poprzez eventy, możemy wykorzystać ścieżki począwszy od 51 do 63. Przechodzę więc do tej o numerze 51. W zakładce Type Settings wybieram tryb. Załóżmy, że będzie to przejazd na zadaną pozycję, więc mogę do tego wykorzystać Single Positioning Control. Tym samym po wybraniu trybu pojawia się cała lista dodatkowych ustawień. Możemy zdefiniować kolejno, czy wywołanie tej ścieżki ma przerwać wykonanie poprzedniej, czy przejście do kolejnej ścieżki ma następować płynnie bez opóźnień, jaki ma być tryb zadanej pozycji, ustawienia ramp, prędkości, opóźnień i w końcu zadana pozycja. Ja wykonam przejazd relatywny na pozycję 100 tysięcy, co przy domyślnej przekładni elektronicznej da dokładnie jeden obrót wałka silnika. Prędkość obrotową pozostawiam jako 20 obrotów na minutę, rampy także domyślne. Drugą ze ścieżek, 52, skonfiguruję w trybie pracy jako przejazd ze stałą prędkością, czyli Constant Speed Control. Różnica dostępnych ustawień w tym trybie jest nieznaczna. Mamy możliwość wyboru jednostki, opcji automatycznego przejścia do kolejnej ścieżki, ustawień rampy i rzecz jasna prędkości obrotowej. Z racji, że jednostką jest 1/10 obrotu na minutę, wpisujemy tutaj liczbę, która przy przemnożeniu przez 1/10 w wyniku da docelową wartość. Czyli wpisanie 1000 spowoduje ustawienie prędkości na 100 obrotów na minutę. Dodajmy jeszcze jedną ścieżkę, 53, w trybie przejazdu ze stałą prędkością, ale z prędkością zerową, tak by wywołanie tej ścieżki nie powodowało ruchu silnika.
Mamy więc stworzone trzy ścieżki, a jedną z metod na ich wyzwalanie są eventy. W celu ich konfiguracji przechodzimy więc do zakładki Event On-Off Setting i mamy możliwość przypisania ścieżek dla czterech eventów z podziałem na zbocza narastające i opadające. Przypiszę więc ścieżkę 51 na zbocze narastające eventu pierwszego. Zbocze opadające tego eventu pozostawię bez wykonania żadnej ścieżki. Ścieżkę 52 przypiszę do eventu drugiego na jego zbocze narastające, a na zbocze opadające tego eventu przypiszę ścieżkę 53. Każdą z tych zakładek można wgrywać z osobna przyciskiem Download na dole. Natomiast szybciej oczywiście wgrać całość konfiguracji, czyli ścieżki, ustawienia bazowania itd. W tym celu korzystamy z przycisku Write All into Servo z żółtą strzałką. By wgranie przebiegło pomyślnie, serwowzmacniacz musi mieć wyłączony obwód mocy wyjściowej, czyli przyjmować stan servo off. Wgrywamy całość i możemy teraz szybko w oknie poleceń przetestować stworzone ścieżki. Wpisuję konkretny numer ścieżki i mogę sprawdzić jej działanie po załączeniu servo on w tym miejscu. Wpisuję 51, wciskam Run i silnik wykonuje dokładnie jeden obrót z prędkością 20 obrotów na minutę. Wpisuję 52 i jest to przejazd ze stałą prędkością 100 obrotów na minutę. Zatrzymuję ruch i sprawdzam ścieżkę 53 z zerową prędkością, czyli silnik nie powinien wykonać ruchu, wszystko się zgadza, ścieżki działają zgodnie z założeniem. Przejdźmy w takim razie do zakładki Digital I/O Jog Control. Następnie zaznaczając Digital I/O Edit Digital I/O Item możemy zmieniać funkcję kolejnym wejściom cyfrowym. Z domyślnych funkcji pozostawimy Servo On, krańcówki i wyłącznik bezpieczeństwa Emergency Stop. Dodajmy natomiast w miejsce pozostałych z rozwijanej listy inne funkcje. Na początek Return to Homing Origin, czyli wyzwolenie bazowania. Wybierając A, definiujemy styk normalnie otwarty dla tej funkcji, a wybierając literę B, styk normalnie zamknięty. Koniecznie zatwierdzamy przyciskiem OK. Następnie do DI3 przypisujemy Homing Origin jako czujnik bazowania, a do dwóch pozostałych wejść eventy do wyzwalania zapisanych ścieżek, czyli Event Trigger Command 1 oraz Event Trigger Command 2.
Wychodzimy teraz z trybu edycji i mamy już zdefiniowane przez nas funkcje dla 8 wejść cyfrowych serwonapędu. Zaznaczam okienka zezwalające na zmianę stanu wejścia. Dokonuję podziału ekranu i przechodzę do testowania stworzonej konfiguracji. Na wstępie wybieram Enable i załączam Servo On jako uruchomienie obwodu mocy wyjściowej. Rozpocznę bazowanie, załączając Return to Homing Origin. Silnik wykonuje ruch z zadaną prędkością zdefiniowaną dokładnie w tym miejscu. Równie dobrze ruch ten mogliśmy wywołać w oknie poleceń, wywołując ścieżkę o numerze 0, do której domyślnie jest przypisana funkcja bazowania i która stanowi jednocześnie 64. ścieżkę dla serii A2. Serwo oczekuje teraz na sygnał z czujnika bazowania i na jego zbocze narastające, co właśnie symuluję. W związku z tym zaczęło poruszać się w przeciwnym kierunku z niższą prędkością ustaloną w zakładce Homing Speed Setting. Silnik będzie wykonywał ruch z tą prędkością do momentu zmiany stanu tego czujnika. I na zbocze opadające, jak widać, silnik się zatrzymał. Zostało załączone wyjście cyfrowe trzecie Homing Completed, więc bazowanie zostało wykonane. Na tym etapie możemy wyzwolić ścieżki, korzystając z przypisanych eventów do wejść cyfrowych. Zmieniam stan wejścia DI4 i napęd wykonuje jeden obrót silnika zgodnie ze ścieżką 51. Na zbocze opadające eventu pierwszego nie mamy przypisanej żadnej ścieżki, a że serwo już zakończyło poprzedni przejazd, silnik nie wykonuje ruchu. Ruch wykona za to po załączeniu eventu drugiego, czyli wejścia DI5, ponieważ mamy tu przypisaną ścieżkę 52, a tam zdefiniowany ruch ze stałą prędkością 20 obrotów na minutę. By zatrzymać napęd, musimy teraz przesłać do serwa informację, aby przerwać ten ruch. Dlatego zdefiniowaliśmy na zbocze opadające eventu drugiego ścieżkę 53, czyli nadanie zerowej prędkości. Tym samym zmieniając stan wejścia DI5, silnik się zatrzymuje, natomiast gdyby ta ścieżka 53 nie była przypisana, silnik wykonywałby ruch ze stałą prędkością do momentu dojechania na krańcówkę. A więc wyzwolenie ścieżek przez eventy także przebiegło pomyślnie. Jak widać, szybka i prosta konfiguracja, duża ilość dostępnych ścieżek, kilka metod wyzwolenia tych ścieżek, możliwość dynamicznej modyfikacji parametrów czy możliwość tworzenia całych sekwencji ruchów silników, to wszystko sprawia, że tryb wewnętrznego pozycjonera jest cenną i często wykorzystywaną funkcjonalnością w serwonapędach serii A2. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmów na kanale InduProgress. Pozdrawiam serdecznie.